Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Ostatnio obiecałem wam legendę, chociaż myślałem, że to będzie, jak dobrze zgadywaliście w komentarzach, będą do budki z Razia. Ale niestety lega się pojawi, ale to nie będą one, to będzie inna lega. To co, jedziemy. Rozpoczynamy sobie od Pierka z przewodnika na 60. Lega oczywiście będzie pod sam koniec, jak to zawsze u mnie bywa. Najlepszy na koniec, wiadomo. Kupujemy za 82 miliony. Jest już w torbie i czas go spieniężyć i sprzedajemy na aukcji za 100 milionów. Zarobilibyśmy 18, no ale tylko 8. Aukcjoner jednak tyle zarabia, że... Dobra, kolejną rzeczą, jaką mnie teraz zobaczycie, będzie hełmik na 31 z Patryka. Kupiony za 8,5, sprzedany za... Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jak piszą. Jak się targujecie za mocno, no to wyzywają od idiotów. No ale jestem takim idiotą, że zarobiłem 9,5 miliona, więc... Przykre. No i dobra, 9,5 miliona do przodu, więc jedziemy dalej. Naszyjnik wiśniowy kupiony za... Chyba tam było 13,5, nie spojrzałem dokładnie. I sprzedany za 18, czyli 4,5 miliona na czysto zarobku. I coś podobnego, też naszyjnik na 40 z tego samego E2, jeśli się nie mylę. Tym razem kupiony za 18 700. Jest on tutaj. Nawet dobre ma leczenie, fajne staty. I sprzedany za prawie 4 miliony więcej. Nie ma tutaj jakiegoś dużego zysku, no ale zawsze coś. Zarobek pod koniec będzie podliczony, więc... Dobra, teraz coś takiego bardziej bawimy się w wymiany, dlatego tutaj dałem ceny. Płacimy za pierwszą rzecz 22 miliony. Jest to pierek na 83 z opętanego Paladyna. Kolejną rzeczą jest zbrojka z Kozuka czy Wariego za 18. Czyli to nam w sumie daje 40 milionów. Nie jest źle. Ceny w miarę, w miarę, w miarę. I wymieniamy te dwie rzeczy, jak widać tutaj, na kuszę, na setny level. 40 milionów za kuszę. No jak dla mnie cena w miarę dobra. No i dobra, to jest pierwsza moja taka kusza, nigdy nie wiedziałem za bardzo, ile one chodzą, ale tak na akcjach kręciły się nawet koło setki, chociaż dla mnie to było przesadzone. Ale sprzedałem za 65 milionów na aukcji, co nam dało w sumie 18,5 miliona na czysto. Więc myślę, że wynik to naprawdę zajebisty. Ja za taką małą wymianę. Teraz coś śmieciowego, tak żeby filmik był dłuższy, oczywiście nie. Kupione za 5 milionów, coś tak dla początkujących. I sprzedane za 8 milionów, tyle że na aukcji, więc 2,2 miliony tylko zarabiamy. No i mamy. I teraz czas na coś konkretniejszego, już na sam koniec. Kupujemy łapki z Fudzia za 800 milionów. Są zniszczone, no ale to bonus zostaje ten sam. Powiem wam, tutaj kupujemy za 800 milionów, a tak dla porównania na setny CBK, coś cios bardzo krytyczny z kochanki, kosztuje około 2 miliardów, może nawet troszkę więcej albo troszkę mniej, zależy. A tutaj właśnie myślałem, że 800 milionów, więc będzie bardzo dla mnie dobra oferta i jak widać nie myliłem się za bardzo. Aż liczyłem na większy zarobek, ale 70 milionów i tak nie będę narzekać. Kasa i tak rośnie, więc co zrobić? No i co, w tym odcinku zarobiliśmy ponad 116 milionów. No jak dla mnie jest to nawet w miarę taka kwota. I co? To będzie na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, a ja zapraszam was do innych moich produkcji, czy do poprzednich handlów z Margonem, czy po prawej macie do mojej nowej serii z Mafii 3. To co? Do zobaczenia. Cześć!